Jeżeli ktoś nie rozumie obrazu, niech się tym absolutnie nie przejmuje. Przyjdzie czas, że dojrzeje i go zrozumie. Ale trzeba chcieć. Trzeba chcieć. Powstała piękna galeria pod sceną, a w przyszłości, może już nie doczekam, powstanie to Muzeum Ziemi Raszkowskiej, które będzie wieczną, wieczną pamiątką dla przyszłych pokoleń, że tu byliśmy, żyliśmy, mieszkaliśmy, śmialiśmy się i płakali. Bo to są nieodzowne rzeczy.